Od czasu do czasu pojawia się fenomen, który zmienia sposób prowadzenia biznesu. Internet zdążył już wpłynąć na to, jak się porozumiewamy, uczymy czy robimy zakupy. Teraz to Groupon zmienia zasady promocji firmy i rozwoju rynkowego. Tysiące lokalnych przedsiębiorców z całego kraju odkrywa, jak Groupon łączy zakupy grupowe z mediami społecznościowymi, tym samym zapewniając im setki, a nawet tysiące nowych klientów dosłownie z dnia na dzień. Czym jest Groupon? Groupon przedstawia najlepsze oferty w mieście każdego dnia. Podpowiada, jak można dobrze spędzić wolny czas, zobaczyć coś ciekawego, zjeść czy kupić w największych miastach w Polsce. Dzięki wymogowi minimalnej liczby klientów potrzebnych do aktywacji oferty, klienci otrzymują niewiarygodnie atrakcyjną cenę, a firmy rekordowy przypływ klientów.
Bo na pewno było bardzo dużo nowych klientów.
Przedsiębiorcy z całego kraju zachwycają się wynikami promocji z Grouponem.
Żadna z poprzednich form reklam nie zagwarantowała nam takiej ilości klientów.
Groupon przyniósł nam bardzo dużą liczbę gości, którzy do nas wrócili.
Wynikiem jest to, że bardzo dużo ludzi nas odwiedza.
Największe dzienniki, takie jak Gazeta Wyborcza, Rzeczpospolita czy Puls Biznesu, jak i wszystkie główne stacje telewizyjne, mówią o fenomenie Groupona.
Groupon to jedyny powód, dla którego z niecierpliwością czekam na przychodzącą pocztę każdego ranka.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Obejrzyj nasze wideoklipy, aby przekonać się, w jaki sposób współpraca z Grouponem może zmienić Twój biznes dosłownie z dnia na dzień.